Firma Frapol i firma Ground-Therm to pionierzy na rynku nowoczesnych systemów wentylacyjnych. Frapol jest jednym z największych w Polsce producentów i dostawców systemów klimatyzacyjnych i wentylacyjnych. Ground-Therm produkuje bardzo uniwersalne, odporne na mikroorganizmy systemy dystrybucji powietrza w budynku. W pierwszym odcinku naszego cyklu omówiliśmy projektowanie wentylacji mechanicznej dla domu, w tym montaż systemu dystrybucji powietrza.
Dom jest, nazwijmy go, stanem surowym. W tym momencie mamy montowaną właśnie instalację nawiewno-wywiewną. Wybrałem system Ground-Therm ze względu na prostotę jego instalacji.
Za pomocą jedynie jedenastu elementów możemy zbudować dowolny rozdzielacz, skrzynkę rozprężną, czyli te podstawowe kształtki, które są stosowane w wentylacji mechanicznej wewnątrz budynku, w systemie wentylacji rozdzielaczowej. Jedną z podstawowych cech, zalet naszego systemu jest wysoka elastyczność kanałów, którymi prowadzone jest powietrze. Ponieważ kanały te można w dowolny sposób kształtować, daje to dużą swobodę instalatorowi, a również inwestorowi, tak żeby te kanały nie przeszkadzały mu w odpowiedniej aranżacji wnętrz. Temu służy również ten elastyczny, uniwersalny system kształtek, który my proponujemy, modułowych, też pozwalający na zbudowanie tak systemu, ażeby inwestor był usatysfakcjonowany tym, jak wygląda jego mieszkanie, budynek po zainstalowaniu całej, całego systemu instalacji.
Dodatkowo producent daje zapewnienie na trzydzieści lat gwarancji na bakteriobójczość dzięki zastosowaniu powłoki z mikrosrebra. I jest to wszystko potwierdzone, poświadczone odpowiednimi certyfikatami.
Mamy na to atesty P Z H i badania w trzech niezależnych laboratoriach biologicznych. Inwestor, zgłaszając się do naszego biura, zostaje wyposażony w wiedzę na temat, jak należy przeprowadzić wentylację, jak należy dostosować budynek do tego, żeby powstał w nim system wentylacji mechanicznej. Dokonują tego nasi projektanci, przedstawiają kosztorys takiego systemu. Po zaakceptowaniu go przez inwestora kierujemy go do autoryzowanego przez nas instalatora, który zrobi to zgodnie ze sztuką i z zaleceniami, które my przedstawiamy.
Jesteśmy na właściwym etapie budowy. Budowa jest w momencie, kiedy nie zostały jeszcze wylane posadzki. Jedynym mankamentem na budowie jest to, że nie zostały zrobione wcześniej przewierty przez strop i niestety one zabierają dosyć dużo czasu.
Dobrym Momentem jest wejście po instalacji elektrycznej, a przed grzewczą, szczególnie jeżeli ta instalacja grzewcza jest wykonywana w wylewce podłogi, ponieważ system wentylacyjny będzie rozprowadzony pod tą wylewką. Prawidłowo zmontowany system nie wymaga prób szczelności, ponieważ myśmy przeprowadzili wewnątrz firmy badania takiej szczelności, która zawiera się w klasie C przy pięćdziesięciu paskalach sprężu, który generalnie rzecz biorąc jest maksymalną wartością ciśnienia, które panuje w takiej instalacji. Czerpnia powinna być usytuowana w miejscu zacienionym, czyli to powinna być północna lub wschodnio-północna strona. Miejsce położenia wyrzutni nie ma już takiego znaczenia. Razem z systemem wentylacji jest również przedstawiana propozycja odpowiedniego rekuperatora.
Jak wybrać rekuperator? Mając dane wejściowe, takie jak strumień powietrza nawiewanego i wywiewanego oraz opory instalacji, na stronie frapol kropka com kropka p l możemy skorzystać z intuicyjnego programu doborowego. Dzięki niemu wybierzemy odpowiednie urządzenie do naszych potrzeb.
Po montażu systemu dystrybucji powietrza w domu w stanie surowym zamkniętym możemy odczekać jakiś czas, aż dom będzie w stanie deweloperskim i wtedy zabieramy się za montaż centrali wentylacyjnej. Zdejmujemy zaślepienia kanałów, montujemy całą centralę wentylacyjną, montujemy odpowiednie elementy na kanale nawiewnym, takie jak w tym przypadku filtr kanałowy klasy F siedem. Konfigurujemy centralę, robimy kalibrację instalacji, czyli mamy kompletny system wentylacji mechanicznej w, w domu jednorodzinnym.
Praktycznie rzecz biorąc, system jest bezobsługowy. Zalecamy jedynie raz na pięć, może dziesięć lat nawet sprawdzenie i wyczyszczenie kanałów wentylacyjnych całego systemu.
Podsumowując, było tak, jak zapewniał producent, czyli był szybki, profesjonalny montaż całej instalacji, łącznie z rekuperatorem, więc jestem bardzo zadowolony i oczekuję jak najlepszych, jak najszybszych zwrotów kosztów i całej inwestycji.
Zapraszamy do obejrzenia trzeciego odcinka cyklu o nowoczesnej wentylacji mechanicznej w domu. Montaż rekuperatora.